To niech sobie będą w tym miejscu, a reszta.
Kurwysyny. Witam bardzo serdecznie na moim live streamie, którego i tak czy siak nikt nie ogląda, ale sobie robię, o, bo chcę pokazać mojego fascynującego i obśniewającego, właśnie tak to się mówi, skilla. Tylko rozciągnij po ekranie, o, właśnie jest CSGO grany. Zagramy sobie rankeda, bo niby czemu nie. Tylko wejdę sobie na YouTube channel, ok? Zmienię ten upośledzony tytuł. O, właśnie jest CSGO grany. Na jakiś lepszy, kurwa. Wbijamy globala, Essa byk. Essa byk, dobra. Rudy to... Czekaj, wbijamy globala. 10 level face it. No kurwa. No po prostu. Global jest wbijany. To ja tutaj będę pierdolił się. Save, dobra. Aha. No po prostu. Dobra, jest git. Save, dobra. Dobra, ja bym tutaj proponował, widzowie. O, ale dostałem skrzydła, będę się unosił jak dziwko. Save, dobra. Dobra, ja bym tutaj proponował, widzowie. O, ale dostałem skrzydła, będę się U la la. Fajny telewizor w tle, dzięki wariacie robię sobie Google Box i jest gang.
To chłopie. Mam takie jedno wielkie takie jajko Kinder niespodziankę.
Jednak więcej chcę.
Ja tobie wyślę zdjęcie. Taką jedną wielkie jajko niespodziankę otwieram, a tam tylko pieniądze.
Po jakie mordy otwieram, gościu.
Gdzie? Wow.
Dobra.
Taką jedną wielkie jajko niespodziankę otwieram.
Wow, super prezent dostałeś, kurwa, od kumpla. Inferno, no niech będzie. Stres i używki, CSGO, lecimy bez kwinki. Kwintesencja dobrego rapu, napierdalam sobie jakiś bohomazów. Grzybek minister frajerzył się, nie wiem, jak to się stało, ale okazało się, kto kolega, kto frajer, kto dobry, a kto fałszywy. A ja czy jest możliwość przypięcia piąteczki na ulicy? Proste, że tak. Stream. Dobra. Oczywiście wiem, że kurwa pełno moich fanów się dziś czai za ulicami, także może być stream sniping, ale spokojnie. Poradzimy sobie z takimi.
Aha, chłop mnie rozpierdolił jakimś kurwa pistolecikiem, no git. A weź wypierdalaj, co? No i nawet global by go nie zajebał, no bo... I ja pierdolę, on jest odpalony. No łatwo. Dobrze, krótko z takimi. O, ja pierdolę, bot prędzej zabija niż ja. Ez. Proszę pomóż. No kurwa, ej, ale... Ja pierdolę, gardzę takimi jak on, na bez kitu. Jebać takich. Ale łatwe heady. Dobra, dawaj lepszą giwerę ze skinem. Nie ma skina, ale miał być. Uuu, ajaja, już miała być fajna akcja na... No tego. No ale chuj nie było. No chłopie, ja do ciebie z kosa, a ty co, pierdolona ciota. Gra z ziomkiem na hakcach, żeby go wybustował. Męska dziwka. Wypierdalaj. Lata, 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 lata. No kurwa, brak ammo. Jeżeli ktoś to ogląda, to przepraszam. O, siema. Co się dzieje? On sobie myśli, że... O kurwa. Tego to nawet ja nie planowałem. Ogląda ktoś tego streama zjebanego? Nie. No i dobra.
O kurwa.
Tak.
Czarna, twoje mody decydują za ciebie słońce? Moje mody, jeżeli zadecydują coś, co mi się nie podoba, to wiedzą o tym, że tego moda mogą stracić.